Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie dwóch Honorów. Honor dwadzieścia i Honor dwadzieścia Lite. dwadzieścia Lite Kirin siedemset dziesięć, cztery giga pamięci RAM, w Honorze dwadzieścia Kirin dziewięćset osiemdziesiąt gigabajtów pamięci sześć. Oba telefony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci. Sprawdźmy, jak one działają, jak pozostawiają aplikacje w ramie. To samo zrobimy w przypadku gier, który jest szybszy, który szybciej to wszystko ogarnia. Więc lecimy. Pierwsze co? Allegro. Honor dwadzieścia, Lite trochę z tyłu. Jedziemy dalej. AliExpress dwadzieścia i Lite. Następnie Ceneo. Tak samo. Galerię. Bardzo podobnie. H B O Go dwadzieścia i na Lite czekamy. Ipla. Oj, falstart. To jeszcze raz. Zrobimy to tutaj. Ipla. Honor dwadzieścia i Honor dwadzieścia Lite tu trochę dłużej. Ogólnie widać działanie mniej więcej tych telefonów. dwadzieścia i dwadzieścia Lite dopiero teraz. Następnie mapy. Jeden i po chwili drugi. Nie dziękuję. Dobra. Player kropka p l. Coś dotyk jest kiepski w Honorze dwudziestce. Widzicie, dotykam i nie zawsze to działa. Fakt, tu jest jeszcze folia. Chociaż na dwudziestce i dwudziestce, no obu jest w sumie folia, więc no dziwne. O L X. Pierwszy, drugi. Pyszne kropka p l. Podobnie, chociaż tu mało czekaliśmy na Lite'a. Pizza Portal. No, tutaj mała różnica. Sklepy Play. No, zdecydowanie szybciej Honor dwadzieścia. Spotify. Widać. TapTalk. Bardzo szybko, tu trochę dłużej. TripAdvisor. Widać. Następnie mamy Twitter dla Honora dwadzieścia. Uber. Tutaj też szybciej. Następnie mamy Wykop.
Mamy YouTube. Jak widać. No więc, no wiadomo, wersje Lite nigdy nie są tak dobre i wydajne jak wersje normalne, więc skądś musi być ta taniość. Dobra, cztery giga ramu, sześć giga ramu. Jak będzie działać? Sprawdzamy. Tu już na dzień dobry poza ramem w, w, w Lite. AliExpress tak samo. Ceneo w ramie, nie w ramie. Galerię tak samo. H B O Go tu w pamięci, tu się uruchamia ponownie. Ipla identycznie. Jak dojadę, tu super, tu źle. Mapy widać. Player kropka p l też ponowny restart w Lite. O L X tak samo. Pyszne kropka p l tu w ramie, tutaj nie. Pizza Portal to samo. Sklepy, o, w końcu coś w pamięci w Honorze dwadzieścia Lite. Spotify źle w Lite, tu w ramie, tutaj się no, ponownie uruchamia. No tu, o, tu restarcik i tu też TripAdvisor w obu przypadkach. Twitter, jak widać, tutaj źle. Następnie mamy Uber w ramie, a tu nie w ramie. Wykop to samo i YouTube to samo. No i widać, wersja Lite też w pamięci RAM jest gorsza. Szczerze mówiąc, prywatnie raczej bym nigdy nie kupił telefonu Lite, no ale cóż, no wiadomo, czasami nie wszystkim zależy na fajnej wydajności, tylko telefon ma po prostu działać, no to wtedy właśnie dla takich osób bardziej są takie tego typu telefony stworzone. Dobra, gry. Zobaczmy, czy w grach będzie większa różnica. Kirin siedemset dziesięć, Kirin dziewięćset osiemdziesiąt. Lecimy. Asphalt dziewięć i czekamy. Honor dwadzieścia wygrywa. Lite, no tu będziemy czekać. Pytanie, jak długo? No na razie czekamy. Słyszę dźwięk, ale nic poza tym. No to niestety trzeba nazwać przepaścią w wydajności. Delikatnie ujmując. Asphalt osiem, czyli następny tytuł. Mam wrażenie jakoś dziwnie. Już miałem kilka telefonów na Kirinie siedemset dziesięć i nigdy takich długich czasów oczekiwania nie było. Dobra, o, tu jeszcze Asphalt coś sobie chce dociągać. To może go odpuścimy. Lećmy dalej. Temple Run dwa.
No, widać też różnica. Na korzyść Honora oczywiście. Tutaj trochę czekamy. Dobra, widzicie? Jedziemy dalej. Dalej mamy Subway Surfers. Odpalone. Nienawidzę reklam tego typu. Tutaj też odpalone. Trochę to trwało. Dead Trigger dwa. Dobra, nie dotknąłem tutaj, ale zrobimy bez falstartem i zobaczymy. No, bez komentarza. Nawet nie trzeba było tutaj powtarzać. Widać, że jest szybciej. To znacząco. Asphalt Extreme. Nawet danie forów Lite'owi nic nie pomaga. Kolejna gra odpalona w Lite'cie wolniej. No, jeszcze jakiś profil sobie sczytuję. No, długo. Dobra, idziemy dalej. Dalej mamy Unkilled. W przypadku Unkilled sytuacja wygląda tak, że co my tu zobaczymy? Zaraz się dowiemy. Odpalony, a w Lite'cie czekamy. Czekamy, czekamy. Czego się doczekamy? Jeżeli komuś zależy zdecydowanie na prędkości działania, no to wersję Lite nie. Co pięknie widzimy. Ja mogę sobie tu pogadać głupotki. A Lajcik jeszcze nam nie odpalił w ogóle gry. Dopiero teraz. Dobra. I ostatnie P U B G. Co będzie szybsze? Pewnie Honor dwadzieścia, tak jak już widzicie. Ale sobie czekamy, co tu z tego wyniknie. Tu już jest gra odpalona. No jeszcze zwróćcie też uwagę na jakość samej grafiki, jaką automatycznie ta gra nam ustawia. Po prawej stronie, delikatnie mówiąc, pikseloza, po lewej znacząco lepiej, tak jak być powinno. Więc no niestety tak to wygląda, więc tutaj również Honor Lite no, no nie pokazuje za dużo, no bo jest lightem. Jeszcze zobaczmy RAM. W obu jest, tu jest cztery giga pamięci RAM w Lite, tu mamy sześć, więc zobaczmy, co zostało w RAM-ie. No, na pierwszy rzut oka tutaj widać, że pierwszy problem w Honorze dwadzieścia Lite. Tutaj również problem, nawet mimo że gra się też ponownie uruchamia. Następnie mamy Temple Run dwa, to samo. Subway Surfers też poza ramem w Lite. Dead Trigger dwa tu w ramie. Tu widzimy restart gry. Następnie, cóż tu dalej mamy, zdążyła się uruchomić. Asphalt Extreme, sytuacja analogiczna, cztery giga to naprawdę za mało.
Później mamy Unkilled. O, tutaj jest ubite w obu przypadkach. W Honorze też nie pozostał w dwudziestce w ramie. Strasznie mnie denerwuje to honorowskie albo huawei'owskie podwójne czasami kliknięcie. Jeżeli chcecie wyjść z czegoś, to jest, no, średnio to działa czasami. No, widać. No więc tak wygląda porównanie tych dwóch smartfonów. No wiadomo, że dwadzieścia Lite był skazany na porażkę, no i po prostu pokazałem Wam różnicę. Czym różni się telefon w wersji Lite od, od pełnowartościowego modelu, więc no, jeżeli ktoś mu zależy na jakiejś takiej większej wydajności, lepszej prędkości działania, szybkości, no to wiadomo, nie, nie kupujemy telefonu w wersji Lite, no bo po prostu jest on no, gorszy, no nie da się ukryć, no ale tańszy, więc to zawsze jakoś idzie w jedną albo w drugą stronę. Dobra, macie jakieś pytania? Piszcie w komentarzach, na dole linki do społeczności, profil na Patronite, oczywiście dzwoneczek, komentarz, subskrypcja odnośnie Honora dwadzieścia i Honora dwadzieścia Lite. Oczywiście są playlisty, możecie zobaczyć porównania z innymi telefonami, z szybszymi, słabszymi, więc żeby tutaj mieć jakiś taki pogląd, jak on mniej więcej w porównaniu do innych działa. Jeden i drugi oczywiście. Więc tyle. Honor dwadzieścia, Honor dwadzieścia Lite. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!